My w ogóle możemy w jakiś sposób przyciągnąć do siebie miłość? Przyciągnąć do siebie człowieka, o którym marzymy, aby pojawił się w naszym życiu. Oczywiście możemy afirmować. Bez szkody dla czegokolwiek i kogokolwiek. Afirmować, czyli wyobrażać sobie, tworzyć gdzieś w swoim osobistym spektrum istnienia taką postać, jaką chcielibyśmy w rzeczywistości spotkać. Są tutaj również określone rytuały, ale one mają, z punktu widzenia dzisiejszej psychologii, raczej charakter kreacji, charakter po prostu wyrażania swojej woli tworzenia takich przestrzeni i takich sytuacji, w których dojdzie do tego, czego my pragniemy.